Witam wszystkich. Króciutkie wideo. Coś ktoś mi podesłał, generalnie to YouTube. I tu jest takie ciekawe wideo.
A który to konkretnie dzień, to możemy łatwo wywnioskować na podstawie zmartwychwstania Chrystusa, który, jak podają Ewangelie, zmartwychwstał zaraz po sabacie pierwszego dnia tygodnia. Jeśli zatem przyjmiemy, że niedziela jest pierwszym dniem tygodnia, no to możemy łatwo wykalkulować, że dniem siódmym, czyli sabatem, jest sobota.
I tak. Piotr Skurzyński. Piotr mówi, że Jezus powstał po sabacie w niedzielę rano. Jednocześnie później w tym wykładzie powiada, że 3 dni, 3 noce był w łonie ziemi, w grobie, czyli nie został ukrzyżowany w piątek. No ja też myślę, że nie w piątek, tylko w środę. I był złożony do grobu przed wielkim dorocznym szabatem przaśników. W czwartek były przaśniki i w grobie spędził czwartek, piątek i sobotę. I zgodnie ze słowem powstał z martwych 3 dni i 3 noce po złożeniu do grobu. Spędził w grobie według znaku Jonasza 3 dni i 3 noce. Czyli powstał z martwych w sobotę wieczorem. Jeżeli został złożony do grobu w środę wieczorem przed zachodem słońca, to powstał z martwych w sobotę wieczorem przed zachodem słońca. Czyli nie powstał z martwych w niedzielę, bo byłoby to wtedy 3 noce i 4 dni, ale powstał z martwych nie w niedzielę rano, tylko powstał z martwych w sobotę, jeszcze w sobotę, czyli w szabat. W takim razie nie ma żadnych podstaw, żadnych, żeby uświęcać niedzielę. A tym się niestety chrześcijaństwo zajmuje, świętowaniem niedzieli. W niedzielę robią nabożeństwa, w niedzielę starają się unikać pracy zarobkowej, bo w niedzielę robią spotkanie cotygodniowe, świąteczne spotkanie. I to jest hipokryzja, <laughs> dlatego również mówienie o tym, że szabat się wypełnił w Chrystusie, jest również według mnie jest nieprawdziwe, ponieważ Jezus Chrystus <laughs> uczył ludzi, jak zachowywać przykazania Boże i że mamy go naśladować. I mamy w Łukasza 23, niech przejedzie, UPS pojechał, w Łukasza 23, 55, 56 mamy wersety, które mówią o tym, że uczennice Jezusa, kobiety, które razem z Nim przyszły z Galilei, w dzień sobotni nie poszły do grobu, dopiero w niedzielę rano, gdyż zachowywały spoczynek szabatu, zachowywały szabat zgodnie z przykazaniem. Więc z przykazaniem Bożym zachowywały szabat. Co to znaczy zgodnie z przykazaniem? Zgodnie z tym, co jest napisane w Biblii, a nie zgodnie z tym, czego uczyli zwiedzeni rabini.
Czy faryzeusze, gdyż oni odejmowali od Słowa Bożego i dodawali. Na tym właśnie faryzeizm polegał, który Jezus skarcił w Marka w 7 rozdziale, że oni chytrze uchylali przykazania Boże, aby swoją doktrynę zachować. I to samo tutaj widzę Piotr Skurzyński, robisz to samo. Chytrze zastępujesz przykazanie Boże swoją, czy tam nie swoją, tylko ogólną, taką popularną teologią chrześcijańską, że Jezus Chrystus wypełnił szabat, to jest bzdura, bo przykazanie dekalogu mówi o tym, aby 6 dni pracować, natomiast w sobotę jest dzień zgromadzeń. Tak mówi całe Słowo Boże, uczy o tym, że dzień sobotni jest dniem wolnym od pracy, dlatego że zgodnie z Lewitykus 23 jest to dzień święty Jahwe, jest to dzień świąteczny, dzień przeznaczony na zgromadzenia wiernych Bogu Izraela. <laughs> Więc takie mówienie o tym, że Jezus Chrystus wypełnił szabat, to jest brednia, to jest kompletna bzdura, to trzeba być kretynem, żeby w to wierzyć. Pismo Święte zaprzecza tego typu nauce. Dlatego uczennice po śmierci Jezusa, one zgodnie z Pismem Świętym, one świętowały sobotę. No również w Dziejach Apostolskich mamy na przykład taki przykład, gdzie Paweł apostoł poszedł gdzieś za miasto nad rzekę w przekonaniu, że tam się gromadzą ludzie na modlitwę. Kiedy? W sobotę. Dlaczego w sobotę? Bo sobota jest świętym dniem zgromadzeń i trzeba karcić i gromić i napominać to dziadostwo, to diabelstwo kompletne, żeby zastępować przykazania Boga jakąś doktryną papieską. Pytanie jest takie do każdego z takich zarozumialców <laughs> chrześcijan. W jaki sposób oni uświęcają sobotę? W jaki sposób? Bo Pismo mówi, żeby sobotę uświęcać. W praktyce co oni robią? Uświęcają niedzielę. <laughs> Czyli są jak diabły, przekorne duchy. Oni uświęcają niedzielę. Dzień jest niewłaściwy, nie? A dlaczego to robią? No, zasadniczo tłumaczą to sobie w ten sposób, że Jezus powstał z martwych w niedzielę rano, więc niedziela jest dniem pańskim. Kompletna brednia. Bzdura to jest. To są nauki demonów. Są diabelskie doktryny, których celem jest poprowadzenie ludzi do systemowego grzechu, do notorycznego grzeszenia przeciwko przykazaniom Boga. I tak to wygląda. <laughs> I tam jest dużo jeszcze więcej błędów w tych nauczaniu Piotra, również co do Kolosan, interpretacji Kolosan 2. To jest klasyczny przypadek tego, jak na opak ludzie, którzy nie są utwierdzeni w nauczaniu całego Pisma Świętego, jak na opak potrafią tłumaczyć trudne miejsca z listów apostoła Pawła. O tym ostrzegał apostoł Piotr w drugim liście, w trzecim rozdziale. Mówił o tym, że pisma Pawła są trudne, ludzie nieutwierdzeni w całym Słowie Bożym, nie znający Tory, tacy ludzie będą na opak tłumaczyć sobie pewne miejsca z listów Pawła. I to mamy też przypadek. Kolosan 2 jest na opak interpretowany.
Żeby nikogo z tych niedzielnych świniożerców nie osądzać, że oni po prostu łamią przykazania Boże, bo Jezus Chrystus coś tam wypełnił za nich i oni nie muszą już tego robić. Mogą ignorować te instrukcje Stwórcy. Tak? Natomiast naprawdę Kolosan 2 mówi o tym, żeby asceci, ludzie, którzy odmawiają sobie jedzenia, picia, odmawiają sobie przyjemności, radości życiowych w tym życiu, czciciele aniołów, żeby tacy ludzie nie osądzali tych, którzy ucztują w dni świąteczne Jahwe, ponieważ dni świąteczne Boga Jahwe związane są z jedzeniem i z piciem, z ucztowaniem, ze wspólnotowymi nasiadowami. Siedzimy przy stole, jemy i pijemy. I świętujemy i się cieszymy. <laughs> Ale wpada taki asceta, gnostyk i zaczyna osądzać z powodu jedzenia, picia, z powodu święta, nowiu, szabatu. To o tym mówi Kolosan 2, a nie o tym, żeby was, odstępców od przykazań dekalogu, nie karcić i nie napominać. Wam się w głowach poprzewracało po prostu. No. W głowach się wam poprzewracało. <laughs> Was trzeba karcić i za nos, i za ucho trzeba prowadzić was do tego, co jest napisane, bo wam diabeł w głowach namieszał. Halleluja. Niech was Bóg błogosławi i wasze myśli naprawi. Halleluja.